Czy kiedyś strasznie zaczytywałem się w książkach Dänikena, nie, i takich o kosmitach i takich tam starożytni kosmici, powiedzmy to ogólnikowo.
Mhm.
I wierzyłem w to, że te wszystkie wizje tam Matka Boska w Fatimie i takie różne sytuacje, to są po prostu, powiedzmy to, Plejadianie, którzy tam z innych wszechświatów, z innych galaktyk przekazują nam jakąś wiedzę. I że te takie postacie typu anioły, typu właśnie takie świetliste, to nie są jakieś tam duchy, tylko po prostu wyższy rozwój cywilizacji, że po prostu ewolucja opiera się też na tym, że my z tego mięsa zamienimy się w energię świetlistą. Ale tu w tym wszechświecie, dopiero no, Wiesio Matuch wyprowadził mnie z tego błędu, że nawet jeśli są jakieś byty, które zamiast takiego mięsnego ciała posiadają jakąś cielesność wysokoenergetyczną, powiedzmy to jednak są to postaci z tego wszechświata, z tego wymiaru, z tej rzeczywistości, a nie wizje z zaświatów, no, żebym tak powiedział.
No, no też tak myślę, że to w dobrym właśnie kierunku jakby to nasze rozumowanie idzie i mamy wspólny mianownik. Ja chciałbym powiedzieć wszystkiego dobrego
Również to samo.
Tobie i jest moc, działamy i do zobaczenia.
Trzymajcie się. Trzymaj się. No i idźmy drogą Ojczulka. Tak jak on chce, żeby to było, żeby to wyglądało.
W systemie miłości. Pozdrawiamy wszystkich systemowiców.
Dokładnie. Dzięki. Do zobaczenia.
Cześć. Zrobiłem sobie prezent na 50. urodziny. Miałem farby, płótna, pędzle i zacząłem malować. Ale zanim do tego doszło, to moim ulubionym przedmiotem w podstawówce była plastyka. Malowałem wtedy plakatówkami na papierze i marzyłem, kim chciałbym zostać, gdy dorosnę. Chciałem być malarzem. W pewnym sensie moje marzenie realizowało się każdego dnia. Skończyłem szkołę budowlaną, a w pracy malowałem mieszkania i elewacje. W międzyczasie nagrałem piosenki, napisałem książkę, a dziś maluję od ręki. Można?